Filip Fran Wiśniewski dla PolishFighters Info. Z nami dzisiaj na pewno uradowany po zwycięstwie kolejnym, niepokonany Dominik Jusis, witaj.
Witam, witam wszystkich.
Przede wszystkim trzeba to sobie powiedzieć szczerze, to nie była łatwa walka. Twój przeciwnik postawił naprawdę mocne warunki, mimo że ty miałeś inicjatywę, to moim zdaniem, jakbym to określił, on się tak troszeczkę zabunkrował, przez to nie miałeś łatwej pozycji do skończenia go.
No nie była łatwa walka. Pierwszy mój trzyrundowy pojedynek. Trochę inaczej sobie tą walkę wyobrażałem. Miał zamiar trochę więcej dystansować, wchodzić na prosty, go trzymać w dystansie. Dodatkowo ta noga miała wchodzić, która wchodziła. Myślałem, że jednak ta noga nie wytrwa aż tyle tych kopnięć, ale wytrwała. No, zadowolony jestem z wejść tych po nogi, przy których on na mnie wchodził, bo co chwilę na mnie par. No i tyle z tej walki.
A jak oceniasz przede wszystkim jego poziom zapaśniczy, bo tam widzieliśmy, że pod siatką, kiedy już faktycznie słuchał się narożnika, to starał się wykluczać underhookiem twoje ręce.
No, poziom zapaśniczy myślę, że był okej, ale myślę, że się lepiej zapaśniczo pokazałem od niego. Myślę, że kontrolowałem to wszystko przy siatce, co było. Te obalenia myślę, że fajnie też wchodziły. No i tyle z tych zapasów.
Pochylmy się troszeczkę nad mentalnym aspektem zawodnika. Jesteś niepokonany, tak? Masz to przysłowiowe zero w rekordzie. Powiedz mi, jaki to jest ciężar gatunkowy, kiedy wchodzi się do klatki, mając z tyłu głowy to, że jesteś niepokonany, że jest na tobie no swego rodzaju taka presja, tak?
Ja tak naprawdę, gdy słyszę już moją publiczność, która ze mną praktycznie wszędzie jeździ, odcinam ją od wszystkiego i nawet nie zwracam na to uwagi. Wchodzę, robię swoje i tyle.
Jasne. Jesteś tutaj, powiedzmy, bohaterem gali SharksAttack, bo to już nie jest pierwszy twój występ. Powiedz, czy masz tutaj jakiś długoterminowy kontrakt, czy po prostu organizacja, kiedy organizuje galę, to po prostu odzywa się do ciebie i...
Właścicielem tej organizacji jest mój trener i mój menadżer, dlatego kiedy chcę, to tak naprawdę mogę walczyć na tej gali. Kontraktu takiego z SharksAttack nie mam, ale A kiedy chcę, to zawsze mogę zawalczyć.
Na koniec zapytam cię o twoje cele, jakie one są, bo w Polsce tak naprawdę są pewne magiczne trzy litery, czyli KSW i powiedzmy, czy to jest taki twój cel, czy jednak celujesz za ocean, czyli UFC?
Nie, no myślę, że KSW fajną by było opcją, ale no mocna, mocna właśnie, no ale myślę, że po tej walce chwilę odpocznę, przemyślę dalsze plany i zobaczymy, co będzie.
Tam jest mocna paka, nie?
No ale KSW fajną opcją by było.
To jeszcze zapytam cię, bo zdaje się, że zdarza ci się trenować z Sebastianem Przybyszem.
Tak.
Czy szykuje już się jakiś jego powrót?
Nie wiem, to trzeba zapytać jego.
Jasne. Na koniec trzeba wyróżnić tych, którzy w tych przygotowaniach pomogli ci tak naprawdę do tego zwycięstwa, także chwila dla ciebie.
No to głównie przygotowywałem się w MightyBullsGdynia, a to właśnie z Sebastianem Przybyszem, Kacprem Formelą, tutaj co był ze mną w narożniku Dominik Gierowski, trener Jakubowski, no i też moi sponsorzy firma Rost i Normobaria Ostróda.
Tyle. Dominik Jusis, zwycięski dzisiaj. Dziękuję serdecznie i życzę zdrowia.
Dzięki.